Witam, Days Gone. Przyjechałem yy, do Ady Taker zrobić zlecenie
What do you want?
Deke, thanks for stopping by.
poboczne.
What's going on?
Remember Larson? The guy who spotted that cow in Marion Forks? The one I told you about?
Yeah, I remember.
Well, he went back out there to see what else he could find. He hasn't come back. We think he's been taken by a group of drifters who've been moving through the Belknap Wilderness.
Shit, where was he last seen?
A building on the east side of town, the old Wagon Hotel.
Yeah, I know the one.
Thanks, Deke. I appreciate it.
Tu tłuką ludzi, a tu wysyłają po, żeby ich ratować. Albo przywieźć z powrotem, to jest dopiero.
Hey, Zanny.
Hmm. Może a, jechać tędy, czy po prostu się przenieść. E, Dajcie się przeniesiemy. Zatankuję tylko baniak i... Znaczy to i tak zobaczę, ile zostało. sześćdziesiąt procent, a tu jest... E, można zatankować, także co? E, tak, ja chciałem kliknąć to. O, proszę. Tu obok jeszcze znajdźka jest, to można od razu przy okazji podnieść. Dobra, trzysta metrów, także daleko to nie jest. Hmm. Ja nie będę skakał na razie, bo to jeszcze nie ta maszyna. Dobra, dajcie, tylko zatankujemy.
Needed this. That's it.
No i fajnie.
Tucker, I'm at the old Wagon Hotel and I'm heading in.
Do you see Larson? Is he there?
A, widzę
I don't know, but if he is, I'm gonna find him. Saint John out.
jakiś ruch, to na pewno. Dajcie, zapiszemy. Przyłączymy i będziemy się skradać. Zobaczymy tylko.
Okay.
Sporo gratów widzę do podniesienia, ale czy ja mam czas? Prawdopodobnie wejdę w zasadzkę. Na górze coś jest? Coś, coś było tutaj.
Otworzymy trochę rzeczy, bo ostatnio mi się tego jeszcze nie mogę robić. No i dobra. Naftę podnieśliśmy. No to jeszcze dalej muszę iść. To ładnie mnie. Nie to.
They're down! What the hell? What the hell was that? Sniper! Men coming! Move! Find cover!
Szlag by ich.
Shots fired! Got it!
Ninja, baby! <laughs> Dobra, podnieśmy to. A, dajcie się uleczymy. Może któryś z nich będzie miał bandaż albo coś innego. Tylko tu z tego... Myślałem, że tu był strzelec jakiś. A...
I'm in here! God damn it!
No ty mnie wołasz, czy wyzywasz mnie? U, gwoździe. O, to się przyda. Ale nie powiem, nawet fajnie mi się udało ich tutaj ściągnąć. Tak, zatańcz breakdance'a, kółko.
Interesting.
No i fajnie. A idziemy poszukać jeszcze, może coś fajnego mi się podniesie tutaj. Tu, a, tu było na górze. A, tu rac-, raczej nic.
I'll come back later, finish burning all these nests.
Jakie gniazda? Przecież tu nie ma żadnych gniazd. Deacon, coś ty ćpasz. Zostawiłem jakieś gniazdo tutaj? Nie. Nie widzę nic.
Won't open.
Zamknięte.
Locked.
Zamknięte.
Dobra, gościu, pomogę ci.
Hey, Larson, how you holding up?
Saint John!
A ty uciekaj.
You know, I thought I'd come into town, find a drink, hang out with my buds.
As soon as I cut you loose, you get the hell out of here.
Oh, you don't gotta tell me twice. I don't know where the hell you came from, but Jesus, man.
Go. Run.
Uciekaj. I zrobiliśmy misję dla Taker. No, plus dwa koła dostaliśmy w obronie słabych. No i fajnie. Ja nie widzę nic tu ciekawego, żeby było. Tylko podniesiemy gościu. Tu widzę, coś jeszcze jest. Mm, tu nie można. Bomba rurowa. Jeszcze nie mogę tych robić. Puszka i alarm samochodowy. Puszka. Dobra, tu były, widzę. Czemu tu nie można wejść? Co to jest zablokowane? To jest na misję? Po misję? No.
Locked tight. Won't open.
O, dobra, dobra. Nie chcą nas. O, i widzę czerwone smugi. Może uda się tędy. I fajnie się udało. Myślałem, że znowu będę błądził. To teraz dali nam karabin snajperski, jak e, misję zrobiliśmy. <gasps> Granata nam dali i wabika chyba. Wabik. Ua. O, bomba. No dobra, odblokowaliśmy. Można, czy jeszcze nie? O, tu jeszcze można wejść. Obok. Dobra, a ty co masz? U, kibel. Ne. Bomba. <laughs> Bomba w kiblu. <laughs> E, ale otworzymy drzwi, w razie co będziemy, będziemy mogli podnieść te rzeczy. E, tu już raczej wszystko podniesione. Tu nic już z tego nie chcę. Nafty mam pełno. E, no już.
Czemu?
Let's see.
Motocykl uszkodziłem? Kiedy? Gdzie? Dobra. Tu zrobiłem y, misję, tak? Zebrałem znajdźkę. Tu są jeszcze trzy znajdźki, ale tu już kiedy, kiedy indziej sobie pojeżdżę. Takie rzeczy sobie zbiorę. Szybka podróż. Yy, wjadę tylko do obozu i zakończymy odcinek.
I know him. Let him in.
Man, you've been doing so much for the camp. Cope asked me to find you some extra bike parts and shit.
Jaki krzyż u ciebie już na maksa wszystko ulepszyłem, to co ty mi tu ściemiasz? No kurde. Tara ma fajnie wygląda. Ale mniej tego ma. Nawet nie będę ulepszał. No i mi się klikło. Ja tu sprawdzałem. Też. Nie, tego nie chcę. Dobra.
I'll be here.
Wiem o benzynę?
Bike, he's not break.
Nie kupiłem. Dobra, teraz kupiłem.
Should have more stuff later.
Hmm.
Don't be a stranger.
Zapiszemy i... No, dawaj. Dobra, no to ja się z wami tutaj żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie kciuka, piętę. Yy, też zachęcam do zostawienia subskrypcji i co? Na razie, hejo.